W Ełku. E, Dzisiaj no, pokazałeś moim zdaniem już inny boks niż chociażby jeszcze rok temu. Było dużo, dużo więcej rytmu w tych wszystkich akcjach, było płynniej, było więcej ciosów. No, zmieniasz się jako pięściarz.
Czyli to, co mówiłem przed walką, że chciałem pokazać, to pokazałem. Wiadomo, że no mogłem e, spróbować skończyć przed czasem, ale z drugiej strony miałem świadomość, że mój przeciwnik jest ode mnie wolniejszy, bardziej ograniczony pięściarsko, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby z nim poboksować. Żebym przegrywał walkę, to na pewno podjąłbym to ryzyko i, i chciał koniecznie skończyć przed czasem. Druga sprawa, że, że udał, że był cios poniżej pasa i chwilę odpoczął, bo ja zacząłem od ciosów na dół i, i czekałem, żeby znów skontrować go na górę. No niestety nie udało się.
Mhm. Właśnie, bo to, że posadziłeś go takim pojedynczym ciosem, to chyba też świadczy o tym, że łapiesz luz, łapiesz timing, bo gdzieś siły ci nie przybywa raczej.
No nie, ale, ale generalnie wszyscy mówią, że mam mocną prawą rękę. No i dzisiaj to pokazałem, do tego czasem dokładam już lewy sierpowy, jeszcze popracuję nad tym lewym hakiem na tułów, bo, bo brakuje w nim siły, a już na tarczy czasem to dobrze wygląda. Złe ustawienie jeszcze ciała w trakcie walki, ale generalnie taktyka, którą obrałem, czyli sprawić, żeby mój przeciwnik chybiał, chybiał tymi obszernymi sierpami, się sprawdziła, no on nie trafiał, nawet kiedy byłem w półdystansie, udawało mi się, żeby te ciosy prześlizgiwały się czy po barku, czy na blok, także no jestem zadowolony.
Mhm, No właśnie, bo nawet w przeszłości, kiedy wygrywałeś, to czasami widać było, że trochę męczysz się tym boksowaniem. Dzisiaj już się w tym ringu bawiłeś.
Znaczy tak, no nawet kiedy byłem zmęczony, bo, bo Francuz wywoływał cały czas e, mocną presję, e, cały czas szedł do przodu, cały czas był taki niezmordowany w e, swojej taktyce, no to potrafiłem zmienić rytm, potrafiłem zmienić tempo, potrafiłem prześ-, przyspieszyć mimo zmęczenia, ale to wszystko jest dlatego, że, że jest praca nóg, że jest lepsze ustawienie, czyli ten taki balans, yy, i to powoduje, że mogę, mogę boksować inaczej.
Mhm, będziesz robił sobie jakąś dłuższą przerwę, bo ostatnie kilka miesięcy no, było dla ciebie pracowite.
Tak, ale tutaj nie robiłem jakiejś nie wiadomo jakiej formy. Skupiłem się na przygotowaniu na Poland Style Boxing Night, tam dałem siebie wszystko, sto procent, dwieście procent, było przygotowanie fizyczne długo, długie, długofalowe, później było e, szereg sparingów, teraz raczej były takie sparingi przygodne, czyli trochę pomagałem Matyi, trochę e, ktoś mi pomagał, trochę przyjechał Hagen towarzysko, bo, bo też miał walkę i, i to tak było, że korzystałem z tego, co mogłem, ale, ale nie było takiego obozu przygotowawczego, jak to Tomek Adamek mówi, kampu, e, stricte pod walkę.